Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Dzisiaj bardzo, bardzo fajny poradnik przy okazji dla naszego klienta, który nie ma kluczy do stacyjki. Zostały zgubione i na pewno nie tylko on ma taki problem. Bardzo dużo klientów ma już albo może mieć taki problem w Junaku M15 czy w Junaku M16. I dzisiaj w krótkim poradniku pokażemy Wam, co trzeba zrobić, żeby z tym problemem sobie poradzić, ponieważ nie dorobicie, uwierzcie mi, w całej Polsce takiego kluczyka do stacyjki. To jest specyficzny kluczyk, a my tutaj Wam pokażemy sposób na to, jak to obejść i omówimy dokładnie cały proces wymiany stacyjki, bo tak to trzeba rozwiązać. No i na koniec pokażemy Wam, czy to rzeczywiście działa, odpala. No i dzięki temu będziecie mogli sobie zamawiać u nas stacyjki. Poradnik już macie, tylko i wyłącznie 5-6 minutek potrzebujecie na to, żeby to wymienić. A jak to robimy? Zobaczcie w materiale, który będzie Wam pokazywał, jak to zrobić. Żeby wykręcić i wymienić stacyjkę, musimy odkręcić trzy śruby widoczne na materiale. Wystarczy śrubokręt imbusowy, chyba ósemka bądź dziewiątka. Wyciągamy to od środka, wkładamy to, jakby wciskamy i wychodzi na zewnątrz cała stacyjka. Następnie musimy wykręcić śrubokrętem krzyżakowym wkład stacyjki. Ten wkład stacyjki jakby musimy wyciągnąć i zamontujemy wtedy wkład, którego już dostaliśmy nowego. Podłączamy go zgodnie z pinami. Następnie odkręconą mocowanie stacyjki przekładamy do nowej stacyjki. Ponownie musimy zakręcić 4 śrubki. Wkładamy od środka w miejsce, gdzie stacyjka powinna być w ramie. Ustawiamy odpowiednio centrycznie śruby, żeby wkręcić tak, żeby stacyjka nam się nie ruszała. I tak naprawdę to jest całość, jeśli chodzi o wymianę stacyjki, jak w momencie, kiedy zgubiliście klucz. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. No i co? Chciałbym Was tutaj poinformować, cały czas przyjmujemy nowe dostawy. Nowe dostawy, które miały być na początku tak naprawdę maja, dopiero teraz wjeżdżają do nas, więc tutaj prosimy o cierpliwość klientów, którzy już zakupili pojazdy. Te trzy modyfikacje, o których ostatnio wspominałem, tak jak mówię, 2-3 tygodnie potrzebujemy, że więc w momencie, kiedy będzie ta dostawa zjeżdżała, Myślę, że jutro już powinny wszystkie być u nas, albo w czwartek, więc no, potrzebujemy te 2-3 tygodnie. Chciałbym też napomnieć na temat wszystkich modyfikacji, które robimy, ponieważ nie ze wszystkimi. Większość klientów, naszych fanów jest cierpliwych, czeka na to, aż wszystko zrobimy. Ale chciałbym Wam wytłumaczyć, że wszystkie modyfikacje, które my robimy w tym serwisie, w tym salonie, są nienormatywne, są niepowtarzalne, wszystko robimy ręcznie. I teraz wyobraźcie sobie, że mogą występować różne przeciągnięcia w czasie, niezależne od nas, od podwykonawców, nie będzie materiału, więc my jeszcze będziemy te wszystkie pojazdy, które były, normalnie robimy, cały czas działamy, naprawdę pracownicy tam robią po 8-9 godzin, czasami bez przerwy, żeby te pojazdy wszystkie wyjechały. I nowe pojazdy, które czekają, też będą robione i myślę, że na dniach to wszystko będzie zjeżdżało. Ale chciałbym Was poinformować i będę Wam to na każdym razem przypominał. Od następnego sezonu jesienno-zimowego, kiedy będziemy przyjmować pojazdy na modyfikacje, będziemy zastrzegać sobie czas realizacji, ponieważ oddając pojazdy do customowych serwisów, to wszystko trwa naprawdę bardzo dużo. Wszystko wymaga czasu, wszystko wymaga pracy, wszystko wymaga podwykonawców, czynniki ludzkie. Więc tak naprawdę niektóre modyfikacje będą podnoszone razy dwa, jeśli chodzi o cenę. Tak, chcemy troszeczkę przetrzebić osoby niecierpliwe, chcemy przetrzebić osoby, które są tak naprawdę troszeczkę chamskie w kierunku nas, bo my naprawdę robimy wszystko, co z naszej mocy. To, że czasami te terminy nam się przedłużają, to nie wynika z tego, że my tu sobie siedzimy, palimy papieroski, pijemy sobie te kawki i nic nie robimy. Po prostu naprawdę wszystko nakłada się. My jesteśmy na ostatnim ogniwie i potem te terminy są o miesiąc później i naprawdę czasami się spotykamy z bardzo niemiłymi, takimi wręcz nakazami naprawy. My nic nie musimy, słuchajcie, nic nie musimy, my robimy to dla was, a zaczyna się to robić troszeczkę niefajne. Chcemy wam pomagać, chcemy wam te modyfikacje robić, więc po pierwsze modyfikacje wszystkie pozostałe oprócz tych trzech są wstrzymane. Dopiero będziemy Was informować, kiedy możemy przyjąć, ile pojazdów możemy przyjąć i ile możemy przyjąć na przykład tłumików na modyfikacje. Niektóre modyfikacje, takie jak ramka, modyfikacja układu wydechowego, modyfikacja oksydowania zębatki, pójdą o 100% do góry. I chcemy sobie też zastrzec czas realizacji. Nie może być tak, że rzeczy, które nikt nie robi w Polsce, są aż tak respektowane czasowo. Musicie zrozumieć, Państwo junakowcy, że to wszystko wymaga czasu, wymaga precyzji, więc my nie możemy pozwolić sobie na to, że osoby, które chcą odebrać pojazd, nie zdają sobie sprawy z tego, że pojazd trzeba przetestować, pojazd trzeba sprawdzić. Jak my powiemy ewentualnie daną jakąś datę, mogą te daty się przesuwać, więc musicie czekać na telefon od nas w tej sprawie. Więc taki długi, długi koniec. Będziemy to często powtarzać. Na razie wszystkie pojazdy będą wydawane. Niektórzy nie mogą się doczekać, więc pewnych modyfikacji nie będą miały zrobione. Wracając do stacyjki, bardzo przydatny materiał dla kogoś, kto zgubi kluczyk, nie może dorobić. Macie bardzo fajny poradnik. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę cierpliwości. Wszystkie pojazdy zostaną zrobione, zostaną razy dwa sprawdzone. No i niestety czeka Was troszeczkę zmiana ceny po to, żeby było nawet mniej ilości tego wszystkiego, ale jakość będzie jeszcze lepsza i liczymy się z tym, że będzie tego może mniej, ale chciałbym, żeby z nami zostały osoby, które jakość cenią ponad wszystko i mogą poczekać troszeczkę dłużej niż to, co ewentualnie jest zaplanowane, i będziemy Was za każdym razem informować, że te modyfikacje, które sobie zastrzeżecie, zamówicie, jaki może być czas realizacji. Pozdrawiamy, cześć.